Czytam i działam. Lekcje z książki, które wprowadzisz w życie. Całe życie próbujemy być wystarczająco dobrzy. W pracy, by zasłużyć na awans, w domu, by być idealnym rodzicem, partnerem, przyjacielem, w relacjach, by nikogo nie zawieść. I tak niepostrzeżenie wpadamy w pułapkę. Każdego dnia nakładamy kolejną maskę. Uśmiech, kiedy wcale nie jest nam do śmiechu. Nie ma sprawy, gdy w środku wszystko się pali. Perfekcja, która ma ukryć zmęczenie, lęk i niepewność. Ale pewnego dnia przychodzi moment, w którym ta zbroja zaczyna ważyć za dużo. Nie da się już dłużej udawać, że wszystko jest dobrze. I wtedy pojawia się pytanie, czy naprawdę trzeba być idealnym, żeby zasługiwać na miłość, spokój i szacunek? To nie jest książka o tym, jak stać się lepszym człowiekiem. To książka o tym, jak zrzucić ciężar bycia kimś, kim nigdy nie musieliśmy być. Jak zrezygnować z potrzeby ciągłego udowadniania swojej wartości i nauczyć się żyć z pełnym sercem, takim, jakie mamy dziś. Usłyszysz o tym, dlaczego perfekcjonizm nie ma nic wspólnego z rozwojem, jak wstyd cicho kieruje naszymi decyzjami, jak odwaga i wdzięczność potrafią przestawić życie na zupełnie inny tor. To opowieść o tym, że pełne, autentyczne życie nie zaczyna się wtedy, gdy osiągniesz ideał, tylko wtedy, gdy pozwalasz sobie być niedoskonały, bo prawdziwa siła nie polega na tym, że nigdy nie upadasz. Polega na tym, że masz odwagę wstać i iść dalej, nawet z drżącymi rękami. Część pierwsza. Perfekcjonizm. Zbroja, która miała nas chronić. Perfekcjonizm to nie dążenie do jakości, to próba zasłużenia na miłość. To głos w głowie, który mówi: jeśli będziesz wystarczająco dobry, nikt cię nie odrzuci. Ale to właśnie ta postawa powoli odbiera radość z życia, bo gdy żyjesz pod presją bycia najlepszym, każda pomyłka staje się dowodem, że nie jesteś wystarczający. Wielu z nas zostało wychowanych w tym schemacie. Oceny, porównania, wymagania. Wydawało się, że perfekcjonizm daje przewagę, a w rzeczywistości jest klatką. Nie pozwala ryzykować, próbować, popełniać błędów, śmiać się z potknięć. Znam to uczucie. Oddajesz projekt, kończysz rozmowę, podejmujesz decyzję i zamiast satysfakcji pojawia się głos. Czy na pewno zrobiłam dobrze? Co pomyślą inni? To nie rozwój. To strach w przebraniu ambicji. Prawdziwa odwaga zaczyna się w chwili, gdy pozwalasz sobie zrobić coś wystarczająco dobrze i mimo to czujesz spokój. Część druga. Wstyd. Ten, który szepcze w tle. Wstyd nie krzyczy, on szepcze. Mówi, nie jesteś dość mądry, nie jesteś wystarczająco atrakcyjna, nie zasługujesz na to. To uczucie, które odbiera głos i zamyka serce. Każe nam udawać, że wszystko jest w porządku, gdy wcale nie jest. Ale wstyd nie działa w świetle.
Kiedy o nim mówisz, traci moc. Gdy potrafisz komuś zaufać na tyle, by powiedzieć: boję się, że nie jestem wystarczająca, zaczynasz odzyskiwać kontrolę nad własną historią. Nie chodzi o to, żeby wyzbyć się wstydu na zawsze. To niemożliwe. Chodzi o to, żeby nauczyć się go rozpoznawać, zanim zacznie rządzić twoim życiem. Część trzecia. Odwaga bycia sobą. Autentyczność nie jest o szczerości za wszelką cenę. To raczej codzienna decyzja. Dziś nie będę udawać kogoś, kim nie jestem. Czasem ta decyzja kosztuje. Niektórzy się oddalą, inni nie zrozumieją, ale zyskujesz coś ważniejszego. Spokój. Pamiętam, jak kiedyś zgodziłam się na prezentację, do której nie byłam przekonana. Bałam się, że odmowa zostanie odebrana jako brak zaangażowania i przez kilka tygodni pracowałam z napięciem. Aż któregoś dnia pomyślałam, przecież nikt nie zmusza mnie do życia wbrew sobie. Autentyczność to nie rezygnacja, to powrót do siebie, do własnych wartości, do własnego głosu. Część czwarta. Odwaga, współczucie i więź. Te trzy rzeczy są ze sobą nierozerwalne. Nie ma odwagi bez współczucia, nie ma więzi bez autentyczności. Odwaga to gotowość, by pokazywać się takim, jakim jesteś, nawet jeśli nie wiesz, jak zostaniesz przyjęty. Współczucie to łagodność wobec siebie, gdy zawiedziesz. To powiedzenie: jestem człowiekiem, mam prawo się mylić. A więź to świadomość, że przynależność nie wymaga udawania, że prawdziwe relacje zaczynają się wtedy, gdy przestajesz być perfekcyjny, a zaczynasz być prawdziwy. Kiedy dajesz sobie prawo do błędu, dajesz też prawo innym i właśnie wtedy zaczyna się bliskość. Czasem najtrudniejsze, co możemy zrobić, to pozwolić sobie być sobą. Bez udawania, bez nacisku, że wszystko musi być perfekcyjne. To właśnie w tej niedoskonałości kryją się nasza siła, odwaga i prawdziwa więź z innymi. Jeśli te treści są Ci bliskie, zostaw subskrypcję i lajka. Część piąta. Wdzięczność i radość. Wdzięczność to nie reakcja na szczęście. To jego przyczyna. Nie potrzebujesz wielkich sukcesów, żeby czuć wdzięczność. Wystarczy, że zauważysz, że kawa dziś pachnie lepiej niż zwykle, że ktoś napisał Ci dziękuję, że rano nie musiałeś się śpieszyć. Wdzięczność to codzienna praktyka, która uczy nas, że nawet w zwyczajnych dniach jest coś dobrego. A prawdziwa radość pojawia się, gdy przestajesz bać się, że ją stracisz. Smutek jest jej towarzyszem. Jeżeli nie zaznamy prawdziwego smutku, nie jesteśmy w stanie docenić radości. Ludzie, którzy potrafią się cieszyć, nie są szczęśliwi dlatego, że wszystko im się układa. Są szczęśliwi, bo nie próbują kontrolować każdej emocji. Część szósta.
Porównania i opinie innych. Porównywanie siebie do innych to jak bieganie w cudzych butach. Może i dojdziesz do celu, ale po drodze zdążysz się porządnie poranić. Każdy z nas ma inną trasę, inny rytm i inne zakręty. A mimo to w erze mediów społecznościowych łatwo wpaść w przekonanie, że wszyscy wokół mają życie bardziej poukładane, ciekawsze, piękniejsze. Ale nikt nie pokazuje w internecie momentu, w którym płacze z bezsilności. Nikt nie robi zdjęcia, gdy czuje się zagubiony. Zamiast więc porównywać, warto się inspirować. Zamiast chcę mieć tak jak ona, powiedz chcę znaleźć własny sposób, żeby czuć się dobrze. Bo nie chodzi o to, żeby wygrać wyścig. Chodzi o to, żeby dojść tam, gdzie naprawdę chcesz dojść, we własnym tempie. Część siódma. Wstyd, który traci moc. Wstyd karmi się ciszą i izolacją. Jeśli chcesz, żeby zniknął, trzeba go nazwać. Nie musisz krzyczeć. Wystarczy, że komuś, komu ufasz, powiesz: nie czuję się dobrze, boję się, że zawiodłam. I nagle ten ciężar, który wydawał się nie do udźwignięcia, staje się lżejszy, bo przestajesz nieść go sam. Wstyd nie zniknie z życia, ale można się z nim oswoić i nauczyć, że nie definiuje twojej wartości. Część ósma. Życie całym sercem. Żyć całym sercem to znaczy mieć odwagę być obecnym, w radości i w bólu. Nie uciekać od emocji, nie tłumić ich, ale pozwolić im przepłynąć. To znaczy kochać bez gwarancji. Wierzyć, że jesteś wystarczający, nawet gdy inni mają inne zdanie. I przypominać sobie, że wartość człowieka nie mierzy się w wynikach, obserwacjach ani w oczekiwaniach innych. To jest właśnie dar niedoskonałości. Życie bez zbroi, z sercem na dłoni, nieidealne, ale prawdziwe. Perfekcjonizm jest ciężarem, autentyczność wolnością. Wstyd mówi, nie zasługujesz. Wdzięczność odpowiada, mam już wystarczająco. To, co czyni nas ludźmi, to nie perfekcja, ale odwaga, by być niedoskonałym, żeby przyznać, nie wiem, potrzebuję pomocy, dziś nie mam siły i mimo to nadal wierzyć, że jesteśmy warci miłości. Który z darów niedoskonałości jest Ci dziś najbliższy? Odwaga, autentyczność, a może wdzięczność? Zatrzymaj się na chwilę, pomyśl i napisz w komentarzu. A jeśli chcesz co tydzień poznawać książki, które pomagają żyć spokojniej i prawdziwiej, zasubskrybuj kanał Czytam i Działam, bo czasem wystarczy jedno zdanie, żeby przypomnieć sobie, że już jesteś wystarczający.